Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać z panem wiceprezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, panem Jerzym Kaczmarkiem, ponieważ mamy dobrą wiadomość do przekazania. Miasto Radomsko i nasze szkoły złożyły wnioski o dofinansowanie ekopracowni. I z wielką przyjemnością muszę powiedzieć, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska nasze wnioski ocenił bardzo dobrze, bo dostaliśmy dofinansowanie do kilku pracowni. I dzisiaj mamy ten zaszczyt, że możemy podpisać te porozumienia i umowy na dofinansowanie. Bardzo się cieszę, panie prezesie, że dzisiaj to możemy zrobić i dziękuję za to, że Wojewódzki Fundusz podchodzi w taki sposób bardzo ekologiczny, ale też docenił nasze wnioski.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj właśnie na podpisaniu umów. Właściwie gdzie to jest jeden z konkursów, jakie u nas w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska są, z wielu programów dotyczących pracowni ekologicznych. Pan prezydent tutaj powiedział, że no cieszy się. No my się też cieszymy, ale z tego względu, że wnioski były dobrze opracowane, bo jakby były źle opracowane, to niestety nie moglibyśmy tego zrobić. Nasz konkurs właściwie miał takie dwa zadania po to, żeby stworzyć wiedzę, a zarazem zagospodarowanie terenu zrobić wokół tych jednostek typu szkoły, przedszkola, żeby właśnie tam uruchomić sprawy związane z ekologią, jak również dla młodzieży, żeby bardziej profesjonalnie wyposażyć pracownię, przy okazji może nawet i wykonać tam jakiś remont. Dlatego chcieliśmy, żeby takie rzeczy działy się w naszym województwie. Na program ten przeznaczyliśmy 6 milionów złotych w formie dotacji. No niestety zapotrzebowanie okazało się bardzo duże i z niej wpłynęło bardzo dużo wniosków, ponad 328 wniosków na kwotę prawie że 19 milionów, bo 18 800. I z tych 328 wniosków, no kilka zostało niestety negatywnie ocenionych. Część nie uzupełniła swoich dokumentów, także w sumie zostały nam do opracowania i oceny 292 wnioski i mieliśmy dylemat, jak teraz zrobić i pokonać to, żeby wszystkich jakoś zadowolić, a zarazem żebyśmy mieli tyle środków finansowych. W związku z tym komisja nasza konkursowa dokonała oceny tych wniosków. Pozytywnie zostały ocenione 133 wnioski, z tego również i miasto Radomsko, z czego bardzo się cieszymy. I to nawet bym powiedział duża ilość wniosków, panie prezydencie.
I to jest bardzo dobrze, że tutaj trafią właśnie takie środki finansowe i będzie można tutaj dzieci i młodzież edukować, ponieważ chcieliśmy jeszcze większą ilość, żeby jakoś zaspokoić do nasze służby, po prostu z innych wydziałów i z innych konkursów przynieśli pieniądze do tego właśnie konkursu i zwiększyliśmy do kwoty 7 milionów 700. W związku z tym chcemy większą ilość zaspokoić i tutaj właśnie podpisać umowy z miastem, żeby były te umowy realizowane. Jestem przekonany, że właśnie poprzez takie działanie uczymy i młodzież, i dzieci, właściwie zaczynamy, można powiedzieć, od tych najmłodszych, od dzieci, żeby nasze społeczeństwo bardziej było wyedukowane w zakresie tak przyrody, a zarazem ekologii, żeby to w przyszłości mogło bardziej zaprocentować. Także serdecznie gratulujemy, panie prezydencie. Proszę również przekazać podziękowania tym zespołom, dyrektorom szkół, nauczycielom, którzy przyczynili się do tego, żeby właśnie takie wnioski mogły być opracowane.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego życzę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.